Cześć, tu Aviva. Chcę dzisiaj porozmawiać o mojej ulubionej mikoryzie, Dynomico. Szukałam czegoś, co wspierałoby moje rośliny przez cały cykl wzrostu. Tutaj wkracza Dynomico Spark. To ulepszony nawóz trzy w jednym, zawierający unikalne grzyby mikoryzowe, korzystne bakterie oraz wzmacniacze wzrostu. Tajna formuła Dynomico Spark łączy trzy silne składniki, które naprawdę robią różnicę. Wyobraź sobie mikoryzę współpracującą z bakteriami oraz biostymulatorami, aby wspierać Twoją ryzosferę. Odblokuj składniki odżywcze dla swoich roślin i przyspiesz wzrost. Spark jest Twoim partnerem w uprawie od początku do końca. A teraz najfajniejsza część. Dynomico Spark jest dostępny w poręcznej formie proszku do rozpuszczania w trzech wygodnych rozmiarach. Można go stosować w każdym podłożu, tworząc pożywkę do podlewania, w tym w systemach nawadniających. Więc wypróbuj Spark już dziś i pomóż swoim roślinom wystartować. Podczas gdy uprawiasz rośliny, Spark pomaga im rosnąć.